Cześć, witajcie! W zeszłym tygodniu odbyła się długo wyczekiwana konferencja Apple. Miało się zadziać i zadziało się w porównaniu z tym, co było na tej nudnej poprzedniej WWDC, o której mówiłem w przewidywaniach, co będzie na tej. No i wreszcie konkrety, które przewidziałem, na które wszyscy czekali, czyli nowy iPad, nowy iWatch i nowy iPhone 13. Omówimy je w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! No cóż, Apple Glass nie pojawiły się, jak przewidywałem, że może to teraz, może już. Podobnie jak MacBooki, które Apple prawdopodobnie szykuje dopiero na kolejną konferencję, jak się mówi, że będzie jeszcze w tym roku. A może nawet dwie. Tak mówią, zobaczymy. Sama konferencja po raz kolejny to znów zamiast spotkania na żywo zrealizowany niemalże z hollywoodzkim rozmachem film z pięknymi przejściami, dronami, ruchami kamer. Oczywiście gwoździem programu był iPhone 13, ale jako support wystąpili iPad, iPad Mini, iWatch. Zacznijmy od supportu właśnie. Na początek iPad, dziewiąta generacja. Nowy iPad to w zasadzie tylko odświeżenie poprzedniej generacji, bez rewolucyjnych zmian. Nowy iPad wyposażony został w układ A13 o około 20% bardziej wydajny niż w poprzedniej generacji. Dwukrotnie zwiększono także pamięć podstawowej wersji, wynosi ona obecnie 64, a nie 32 GB. iPad wyposażony jest w wyświetlacz Retina o przekątnej 10,2 cala z technologią True Tone, czyli dopasowanie obrazu do warunków oświetleniowych w otoczeniu, aby jego jasność i jakość była jak najlepsza, a wzrok mniej zmęczony. Słuchajcie, ulepszono także aparat, który jest teraz wraz z obiektywem ultraszerokokątnym i z centrum śledzenia uwagi. Działa z akcesoriami takimi jak Apple Pencil, ale pierwszej generacji i klawiaturą Smart Keyboard. Usprawniono też przedni aparat, zwiększono rozdzielczość i zaimplementowano właśnie tą funkcję centrum uwagi, dzięki której podczas wideorozmowy człowiek zawsze znajduje się pośrodku kadru dzięki AI. Największym minusem tego iPada jest obsługa rysika jedynie tej pierwszej generacji, a nie drugiej. Także ten najtańszy model z iPadów to raczej dobre rozwiązanie dla początkujących użytkowników iPada, ale z czasem oni też zapragną tych fajniejszych, wiem, bo ja tak miałem. No cóż, za tablet z 64 GB trzeba zapłacić prawie 1700 zł, 256 kosztuje 2400. Dostępny od 24 września. Zapowiedziano także nowego iPada Mini. I tutaj jest lekka rewolucja. iPad Mini szóstej generacji to tak naprawdę przeprojektowany iPad przypominający iPada Air i iPada Pro. Ramki wokół ekranu są dużo mniejsze. No to tak jak do tej pory największa aktualizacja iPada Mini, który teraz oferuje też więcej funkcji, więcej mocy obliczeniowej, jak zwykle amazing. iPad Mini ma całkowicie nową obudowę z ekranem po same krawędzie zbliżonym rozwiązaniem do iPada Pro. Ma wyświetlacz 8,3 cala Liquid Retina. Chip A15 Bionic z procesorem Neural Engine. Może posłużyć do obsługi zdjęć, gier, rzeczywistości rozszerzonej, ze względu też na mały rozmiar. Ponadto dzięki rysikowi i tutaj obsługi drugiej generacji, w przeciwieństwie, tak jak mówiłem, do tego iPada nowego, zwykłego dziewiątej generacji. No dzięki temu rysikowi można precyzyjnie rysować, nanosić poprawki, ale przede wszystkim ma ten wbudowany magnes, tak jak w iPadzie Pro i iPadzie Air, że można go przyczepić do iPada. Poprzedni aparat zyskał także obiektyw ultraszerokokątny z funkcją centrum uwagi na potrzeby prowadzenia rozmów oraz tylny aparat z obiektywem szerokokątnym na potrzeby robienia zdjęć i nagrywania filmów. Tylko nie wiem, kto iPadem to robi, no ale może tym małym to ma sens. Ma też Touch ID na przycisku górnym, złącze USB-C i obsługę 5G, choć w sumie nie wiem, kto korzysta tak naprawdę z iPadów z kartą SIM, skoro w telefonie możemy sobie udostępnić hotspota i będziemy mieć w iPadzie też internet. No chyba że ktoś nie używa telefonu i będzie używał tylko takiego iPada mini, bo on trochę wielkościowo niewiele jest większy od iPhone'ów tak naprawdę. No to ze względu na ten kompaktowy rozmiar może to się przydać. Cena urządzenia dość wysoka, bo pojemność 64 GB to 2,5 tysiąca złotych prawie. No a wariant ze wsparciem 5G to prawie 3,5, 3400 dokładnie. Tablet dostępny jest w czterech kolorach: gwiezdna szarość, różowy, fioletowy oraz księżycowa poświata, dostępny również od 24 września. No i wreszcie mamy Apple Watch Series 7. No i cóż, to chyba największe rozczarowanie tej konferencji, ponoć, nie wiem, bo osobiście nie używam, nie śledzę za bardzo tych iWatchów, może zacznę dopiero. Po prostu za dużo elektroniki na sobie, w sobie to nie dla mnie. I tak jestem rozkojarzony tymi iPhone'ami, mówiłem o tym w predykcjach. No a czemu rozczarowanie? No cóż, ci, którzy śledzili, mówią, że przewidywano, że będzie zupełnie inny wygląd, a tutaj tylko trochę zmieniono, zaokrąglając ekran, o czym za chwilę. No ale przede wszystkim myślano, że będą dodatkowe czujniki monitorujące parametry zdrowotne. No, przewidywali, że może będzie nawet mierzyć ciśnienie krwi, temperaturę ciała. No cóż, niestety tak nie jest. Przyznam, że może gdyby tak było, to faktycznie bym się zastanowił, czy nie mieć iWatcha, bo tak jak iPhone nie jest tylko telefonem, ale też na przykład kamerą, tak wtedy iWatch byłby też czymś więcej niż zegarkiem. Pozwalałby sprawdzać też zdrowie. No i jaki ma być Apple Watch Series 7? Ma być najwytrzymalszym Apple Watch w historii. Z szybszym ładowaniem, największym wyświetlaczem, z większą powierzchnią ekranu, węższą ramką i wyjątkowo załamującą światło krawędzią, dającą subtelny efekt otulenia. Jest to również najwytrzymalszy Apple Watch w historii z najodporniejszym na pęknięcia przednim szkłem i po raz pierwszy klasą odporności na pył IP6X, cokolwiek to znaczy, ale brzmi nieźle. Ładuje się szybciej niż kiedykolwiek za pomocą zasilacza USB-C o mocy 20 W od firmy Apple. Producent podaje, że klienci mogą naładować nawet takiego iWatcha do 80% w 45 minut. Ciekawe ile w 100%. Będzie dostępny w dwóch rozmiarach, 41 mm, 45 mm, w nowych kolorach północy księżycowej, poświaty, zielonym, niebieskim i specjalnym tym czerwonym Product Red oraz trzech kopertach w stali nierdzewnej w kolorach grafitowym, srebrnym, złotym.
Zainteresowani? Apple Watch 7 jest lepszy od swojego poprzednika, ale zmiany nie są rewolucyjne. Pojawiły się nawet doniesienia, że wyposażony jest w ten sam procesor, co ten w poprzedniej generacji. Jeśli jednak posiadasz starszą wersję, to no może warto zaopatrzyć się w nową, ale jeżeli masz szóstkę, to nie ma sensu chyba kupować siódemki, bo szóstka i siódemka jest fajna, bo sprawdza to natlenienie krwi też, nie? No na szczęście ceny nie uległy zmianie, także za te same pieniądze otrzymujemy nieco więcej niż rok temu. Najtańsza wersja zegarka to 1900 zł, niecałe. I wreszcie to, na co wszyscy czekali. Nowy iPhone 13, gwóźdź programu. Ów gwóźdź iPhone będzie dostępny w czterech modelach. Mini, 13, Pro i Pro Max, zgodnie z przewidywaniami. Nowe modele iPhone'a 13 i 13 Pro przynoszą nowe funkcje. Przede wszystkim do zdjęć i te filmowe, na co osobiście bardzo czekam też jako filmowiec i początkujący bloger. Już od dawna używałem czasem iPhone'a jako kamery do swoich filmów czy vlogów. iPhone to nigdy nie był dla mnie tylko telefon, ale też aparat i kamera. I tym bardziej teraz. iPhone 13 i 13 Mini mają najbardziej zaawansowany system dwóch aparatów, jaki kiedykolwiek pojawił się w iPhone'ie. Chip A15 Bionic sprawia, że wszystko działa szybko i płynnie. Tak twierdzi producent. Korzystając z nowego obiektywu szerokokątnego OIS, czyli zbudowaną automatyczną stabilizacją matrycy, nie tylko software'ową, ale też właśnie hardware'ową, można uzyskać niesamowite zdjęcia w słabym oświetleniu. Wprowadzono też nowe funkcje, style fotograficzne. Niektórzy mówią, że to filtry, no ale to nie do końca tylko filtry, bo to dostosowanie kolorów otoczenia na zdjęciach, ale bez zmiany właśnie fotografowanej skóry. Wiecie, AI wszystko robi. No i osobiście dla mnie najważniejszy tryb filmowy, który automatycznie utrzymuje ostrość wybranego obiektu i jednocześnie rozmywa tło. Wzbogaca nagrania wideo, przeostrzenia wykonywane też automatycznie poprzez AI, gdy jedna osoba wyjdzie z kadru, na przykład tak. Pach! I mamy przeostrzenie. Lub gdy spojrzy za siebie i tu teraz powinno być przeostrzenie. To jest naprawdę coś niesamowitego. Tak, ta funkcjonalność robi naprawdę duże wrażenie. To już nie jest telefon, to już jest naprawdę kamera, a nawet więcej niż kamera, bo kamery nie mają takiej zaawansowanej funkcjonalności, nie mają takich procesorów i AI, by samodzielnie stosować takie idealne przeostrzenia. Może to jest pomysł na nowe kamery. Tym bardziej to jest rzeczywiście rewolucyjne, dlatego że podobno operowanie tą ostrością w filmie nie tylko będzie możliwe w trakcie nagrania, jak przy kamerach, ale także właśnie w postprodukcji. To się w ogóle zmienia podejście do filmowania. Już teraz wiele rzeczy, dużo więcej rzeczy będzie się robić nie na planie, tylko po planie, na postprodukcji. To jest rzeczywiście Apple'owe amazing.
Także jak tylko dostanę tego nowego iPhone'a, prawdopodobnie Pro, no chciałbym Pro Maxa, przetestuję dla Was ten tryb filmowy, może jakiś krótki filmik nagramy, taki wiecie, jakiś fajniejszy, no zobaczymy. Podstawowe konfiguracje iPhone'a 13 i iPhone'a 13 Mini mają teraz dwukrotnie większą pojemność, 128 GB. Są dostępne w pięciu kolorach: księżycowej poświaty, północy, niebieskim, różowym i specjalnym czerwonym. Jeśli chodzi o zwykły iPhone 13, to by było na tyle. Teraz przejdźmy do Pro. iPhone 13 Pro i iPhone 13 Pro Max mają procesor A15 Bionic, czyli podobno najszybszy chip, jakiego kiedykolwiek użyto w smartfonie. Dzięki niemu możliwe było zrealizowanie najbardziej jak dotąd zaawansowanego systemu Pro właśnie do aparatów, obejmującego trzy nowe aparaty i po raz pierwszy w iPhone'ie funkcję zdjęć makro. Tada! Użytkownicy profesjonalni mają zatem do dyspozycji jeszcze więcej narzędzi, bo oprócz styli fotograficznych, które są w zwykłym iPhone'ie też 13, jest tryb filmowy, ale przede wszystkim wideo ProRes, czyli profesjonalny, bezstratny kodek dla nagrywania filmu. Film w tym kodeku zajmuje dużo, ale jest najlepszy jakościowo. Kodeku tego <laughs> używają profesjonalne kamery, wiem, bo korzystałem z takich. Co ważne, przy wybieraniu tej kamery, to znaczy iPhone'a, w tych celach filmowych, profesjonalnych, pamiętajcie, że tylko w modelu 256 GB z taką pojemnością można będzie nagrywać w ProResie 4K. Te modele 128 giga obsłużą tylko Full HD w ProResie. Prawdopodobnie dlatego, że pamięć, którą użyli przy 128 GB jest za wolna do ProResa 4K i dopiero 256 jest tym szybszym jakby dyskiem i są na tyle szybkie, żeby obsłużyć zapis w ProRes. Także filmowcy wszelkiej maści, pamiętajcie, jeśli ProRes 4K, to tylko wersja iPhone'a Pro 256 GB. Można się nieźle na to naciąć, bo to jest napisane drobnym drukiem tam na stronie Apple. No masakra, no ale no dobrze, że to odkryliśmy. Niektórzy vlogerzy też o tym mówią. Także mówię o tym Wam i ostrzegam. Ale chyba warto dołożyć te parę stów, jak już mieć sprzęt, to z pełną funkcjonalnością. Tak jak mówiłem, jak tylko będę miał iPhone'a, to przetestuję te filmy i ten tryb filmowy i ten ProRes, to wszystko. Także subskrybujcie, by nie przegapić tych nowych filmów tutaj. I jeszcze kilka słów o wyświetlaczu. iPhony 13 Pro i Pro Max będą wyposażone w wyświetlacz Super Retina XDR oferujący technologię ProMotion, która zapewni płynne przewijanie, odtwarzanie wideo, tak twierdzi producent, oraz realistyczne wrażenia w grach. No a przede wszystkim chodzi o to, że to ProMotion będzie miało odświeżanie ekranu dzięki tej technologii aż do 120 Hz, tak jak mówiłem w predykcjach. iPhone 13 i 13 Pro Max są dostępne w czterech kolorach: mocnego grafitu, srebrnym, złotym, górskiego błękitu. Na ten ostatni poluję. Każdy nowy iPhone jest wyposażony w szerszą gamę technologii 5G, bardziej wydajną też baterię. No i ceny na szczęście poprzednie, tak jak poprzednie modele, No i też te droższe, ale to z większą pamięcią, bo już nawet możemy mieć iPhone'a z 1 terabajtem. No, niesamowite. Ale w sumie to już lepiej chyba mieć iClouda 2 terabajty w subskrypcji i wtedy od razu sobie robisz backup. Ja tak mam. No i oczywiście te iPhony dostępne od 24 września. I to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Już niebawem będę zdobywać dla Was iPhone'a 13 Pro albo 13 Pro Max i przetestuję. No a może też jakieś inne urządzenie. Zobaczymy. No mam nadzieję, że uda się przetestować wszystkie urządzenia, o których mówiłem. Subskrybujcie zatem ten kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Wciśnijcie dzwoneczek. No i cóż, może nawet w trybie filmowym coś dla Was nagram z tym iPhone'em jakiegoś fajnego. No zobaczymy. Na pewno warto. Komentujcie, jakie sprzęty od Apple, te nowe, będziecie chcieli mieć. I czy zmieniacie iPhony tak naprawdę, bo jest wiele osób, które sobie zostawia poprzednie modele. Ja zmieniam, bo mam 11, a jednak tu jest w porównaniu z 11 rewolucja, może w porównaniu z 12 mniejsza, ale też na pewno no, ten tryb filmowy robi wrażenie, przynajmniej na mnie. Ale tak jak mówię, oprócz tej działalności tutaj też robię filmy. Także no cóż, do zobaczenia i trzymajcie się, fani nadgryzionego jabłka. Pozdro, cześć!